Cześć! Dzisiaj zajmiemy się czymś absolutnie fundamentalnym. Instrukcją obsługi każdej żywej istoty na naszej planecie. Tak, mowa o kodzie, który decyduje dosłownie o wszystkim. Od koloru naszych oczu, po to, jak nasze komórki walczą z chorobami. No to co, zaczynamy?
No właśnie, to jest pytanie za milion dolarów. Jak to możliwe, że natura upycha tak gigantyczną ilość informacji w czymś, co jest totalnie mikroskopijne? Otóż cała tajemnica tkwi w dwóch naprawdę niezwykłych cząsteczkach.
I tymi cząsteczkami są oczywiście DNA i RNA. To one będą głównymi bohaterami naszej dzisiejszej opowieści. To one są tymi kluczowymi nośnikami całej informacji biologicznej.
Okej, ale zanim przejdziemy do tych wielkich, skomplikowanych struktur, musimy zacząć od podstaw. Od ich absolutnie podstawowego elementu składowego. Pomyślmy o tym jak o takim jednym, uniwersalnym klocku Lego, z którego można potem zbudować, no, praktycznie wszystko.
I ten właśnie klocek to nukleotyd. To z tych malutkich, powtarzających się jednostek zbudowane są te gigantyczne łańcuchy DNA i RNA. To jest, wiecie, fundament wszystkiego.
I co jest w tym wszystkim najlepsze? Że budowa tego nukleotydu jest naprawdę prosta. Nieważne, czy mówimy o DNA, czy o RNA, on zawsze składa się z tych samych trzech części. Mamy cukier, do tego grupę fosforanową i, co najważniejsze, zasadę azotową. Prawda, że proste?
Dobra, to teraz czas na pierwszego z naszych głównych graczy – DNA. Najlepiej wyobrazić sobie DNA jako taki bezcenny, oryginalny projekt architektoniczny całego organizmu. Coś, co jest tak ważne, że trzyma się to w superbezpiecznym sejfie.
A jego kształt? No cóż, to chyba jedna z najbardziej ikonicznych struktur w całej nauce. Słynna podwójna helisa. Wygląda trochę jak skręcona drabina. I właśnie te dwie splecione ze sobą nici sprawiają, że cała cząsteczka jest niesamowicie stabilna. To kluczowe, bo dzięki temu te bezcenne instrukcje są chronione przed jakimikolwiek uszkodzeniami.
Cały ten skomplikowany kod jest zapisany przy użyciu alfabetu składającego się z zaledwie czterech liter. Tak, tylko czterech. Są to zasady azotowe, które znamy jako adenina, guanina, cytozyna i tymina. I to właśnie kolejność tych liter, ich sekwencja, to nic innego jak przepis na życie.
I teraz uwaga, bo tutaj zaczyna się prawdziwa magia. Te litery nie łączą się ze sobą w dowolny sposób. O nie, jest jedna żelazna zasada. Adenina, czyli A, zawsze łączy się w parę z tyminą, czyli T, a cytozyna, C, zawsze z guaniną, G. Zawsze. To trochę jak dwa rodzaje magnesów, które pasują tylko do siebie. I ta prosta reguła pozwala na coś niesamowitego, na tworzenie idealnych kopii całego kodu genetycznego.
I to w zasadzie idealnie podsumowuje rolę DNA. To jest właśnie ta księga wzorcowa w bibliotece komórki. Coś tak cennego, że nigdy, przenigdy nie może opuścić bezpiecznego archiwum, czyli jądra komórkowego. No ale skoro tak, to pojawia się pytanie, jak w takim razie te wszystkie instrukcje mają trafić tam, gdzie są potrzebne?
No i właśnie, w tym momencie na scenę wkracza nasz drugi bohater, RNA. Bo jeśli DNA jest tym bezcennym oryginałem, to RNA jest jego, powiedzmy, roboczą kserokopią. To właśnie RNA zabiera konkretne, potrzebne w danym momencie instrukcje z biblioteki i zanosi je do fabryki, czyli do miejsca, gdzie dzieje się cała akcja.
Na pierwszy rzut oka RNA wygląda podobnie, ale różni się od DNA w trzech kluczowych kwestiach. Po pierwsze, jest zazwyczaj jednoniciowe, nie tworzy tej słynnej podwójnej helisy. Po drugie, ma troszeczkę inny cukier w swoim szkielecie, ryboza zamiast deoksyrybozy. I po trzecie, i to jest bardzo ważne, ma małą zmianę w alfabecie. Zamiast tyminy, T, używa czegoś, co nazywa się uracyl, w skrócie U. To właśnie uracyl łączy się z adeniną.
Żeby było ciekawiej, RNA to nie jest jedna cząsteczka, to cała ekipa specjalistów. Mamy na przykład mRNA, czyli informacyjny RNA. On jest jak kurier, który przynosi przepis z DNA. Mamy tRNA, czyli transportujący RNA. On z kolei dowozi składniki do tego przepisu, czyli aminokwasy. A jest jeszcze rRNA, czyli rybosomowy RNA, który, no cóż, pomaga zbudować samą kuchnię, czyli rybosom, maszynę do produkcji białek.
Dobra, znamy już gracze, więc zobaczmy, jak wygląda sama akcja, jak to wszystko działa w praktyce. To jest ten kluczowy moment, w którym informacja, ten abstrakcyjny kod zamienia się w coś realnego, w coś, co faktycznie buduje i napędza organizm.
Ten cały proces, znany jako centralny dogmat biologii molekularnej, ma w gruncie rzeczy dwa główne etapy. Pierwszy to transkrypcja. To nic innego jak zrobienie tej roboczej kopii, czyli przepisanie fragmentu DNA na cząsteczkę mRNA. A potem drugi krok, translacja. To wtedy ta kopia, mRNA, wędruje do rybosomu, gdzie jej kod jest, no, dosłownie tłumaczony na język białek.
Ale jak dokładnie wygląda to tłumaczenie? To genialne w swojej prostocie. Wyobraźmy sobie, że rybosom to taka maszyna, która przesuwa się po taśmie, którą jest mRNA. I odczytuje zapisane na niej litery, ale nie pojedynczo, tylko w zestawach po trzy. Każda taka trójka liter, fachowo nazywana kodonem, to polecenie. Hej, teraz dołącz ten konkretny aminokwas. I tak, krok po kroku, kodon za kodonem, powstaje cały długi łańcuch białka.
Okej, sporo tego było. Zbierzmy więc teraz wszystko do kupy i jeszcze raz, na spokojnie, spójrzmy na najważniejsze różnice między DNA a RNA, tak żeby wszystko ułożyło się w jedną klarowną całość.
Więc podsumowując, najlepsza analogia jest chyba taka. DNA to taki główny, bezpieczny dysk twardy komputera. Przechowuje wszystkie dane, cały system operacyjny, jest stabilny i bezpieczny. A RNA? RNA jest jak pendrive, to mobilna, podręczna kopia, która przenosi konkretne pliki, konkretne instrukcje, dokładnie tam, gdzie są w danym momencie potrzebne do wykonania jakiegoś zadania. Dwie różne cząsteczki, ale jeden wspólny cel – sprawić, by cała ta niesamowita maszyneria zwana życiem po prostu działała.
I na sam koniec zostawiam Was z jedną, myślę, fascynującą refleksją. To, że ten sam kod genetyczny, ten sam alfabet i te same reguły gry działają tak samo u bakterii, u dębów w parku i u każdego z nas. To jest jeden z najpotężniejszych dowodów na to, że całe życie na Ziemi ma wspólne pochodzenie. Mówimy tym samym uniwersalnym językiem życia. I to chyba każe zadać sobie pytanie, co to tak naprawdę mówi o naszym miejscu w tym wszystkim? Dziękuję bardzo.